Siema, ja jestem Florsen i witam w kolejnym odcinku z gry Stray po krótkiej przerwie od tej gry, która prawie trwała 2 miesiące jakimś cudem. Nie wiem, jak to się wydarzyło. Ale no co, powracamy do tej gry, kolejny powrót do jakiejś gry, której nagrywałem. No i co? Tradycyjnie dobra godzina, czyli druga rano do nagrywania. I pamiętam, że skończyłem w dość przyjemnym miejscu. Definitywnie. Muszę sobie sterowanie przypomnieć. Nie to. No. Kolego. Okej, już pamiętam, pod którym jest najważniejsza rzecz dla mnie. O kurka, kurka! Wypadł kleszcze. Kurde. Dobra. Dobra, po prostu. O kurde! Z obu stron to się nie spodziewałem, że mnie znajdą gnoje. Kurka, rurka. Okej, to teraz czas robić DBD loopa na mniejszej ilości FPS-ów niż bym chciał. Okidoki. Ale muza w ogóle jest dowalona teraz, muszę powiedzieć widzowie szczerze. Okej. Gnoje. Gdzie ja mam przejść w ogóle? Dobra, trzeba z nimi na spokojnie walczyć, tak mi się wydaje. Dobra. O kurde. Przed chwilą miałem 30 FPS. Mam tu przejść? Absolutnie nie pamiętam, gdzie mam przejść. O kurde. Jest szansa, że nie tu miałem przejść. Czy ja się cofam? Czy się nie cofam? Definitywnie się zacząłem cofać. Mogłem obejrzeć ostatni odcinek również, żeby sobie przypomnieć, co się działo w tej zacnej grze. Zacna to w sumie dobrze powiedziane. Dobra, po prostu wyeliminujmy wszystkie te... O kurka, rurka. No. Chcecie się lupować z mistrzem lupy Dead by Daylight? P100 Jeff Main, nie bez powodu. No. To gdzie mam iść? Zrobiłem tutaj tą dźwignię śmieszną. Podpowiedź mi, kolego? No. Dzięki za podpowiedź, kolego. Nie, to może tam mam biec po prostu. Gdzieś było, że było ich 5 miliardów. Ale za nic nie pamiętam, gdzie to było.
Już pamiętam, gdzie to było. Niestety sobie przypomniałem, że tutaj to dosłownie było ich 5 miliardów. Siema, łoczy. Ja jestem Florsen. <clears throat> Nie zwracajcie na mnie uwagi, zabijam tylko wasze dzieci. W sumie nie wiem. Imaginę takie kleszcze jako dzieci. Najważniejsze pytanie. Nagrywa się. Dobra. Mogę tu wskoczyć? Ale wolę nie. Nie wygląda to na przyjemne miejsce, bynajmniej do bycia. Kurde, znowu kleszcze. Dobra, trzeba to na spokojnie rozgryźć. W ostatnim odcinku pamiętam, że ja chyba po prostu poleciałem. A to trzeba na spokojnie. Jak jest to przysłowie? Spokojnie jak na wojnie. Pomyślmy, że to jest taka wojna. No. B12. Bodajże się tak nazywałeś, kolego. Pokażmy, na co nas stać im. Trzeba po prostu te <clears throat> ich jajka niszczyć, gniazda. <laughs> Dobra, chwilę przeczekajmy, bo się niestety nasz kolega przegrzał. Nie wiem, te oczy są bardzo przyjemne, muszę powiedzieć. O kurka, rurka, trochę więcej ich widzę, że biegnie w moją stronę. Duża ich ilość, ale dobra. Na spokojnie. To nic takiego. Kurde, obyście wy dobrze widzieli. Bo lekkie problemy z FPS-ami są, ale to przez to, że chyba gram na wyższych ustawieniach i przez to, że nagrywam, a oj, uwierzcie mi, jak czasami widzę, jak OBS zżera, to głowa mała. Dużo i jeszcze więcej. No, zurki, kleszcze. Dobra, ta strefa wyczyszczona. Przydałby się niedługo zapis jakiś. O kurde, trochę więcej was jest jednak niż przewidywałem. W ogóle śmieszne. Dzisiaj grałem na jakiś teamek. Trzech surwów, co nie w DBD oczywiście, bo w jakiej innej grze by Florsen mógł grać. Sobie gram. Widzę, że oni trochę tryhardują. Przejmują hity itp. To ja też trochę tryhardowałem, a nie grałem. Grałem takim moim casualowym buildem do grania na wrejcie. No, coś tam ich zagowałem, pokonywałem, co nie.
Udało mi się spowodować, że w sumie wszyscy leżeli. Jeden na haku chyba był. Kolejnego powiesiłem i moje szczęście musiałem zrobić typiara 4%. Dobra, mecz się mocno przedłużył, ale wygrałem. Parę genów robili, mimo że... Jak robili te geny? Jeden był na haku, jeden leżał, a jeden się lupował ze mną. I dalej wykręcali geny w takim stanie, więc to nie było przyjemne, ale dalej. I o Jezu, jak się te surwy spłakały. O kurka, rurka. Potem ich co śmieszne, w następnym meczu, gdy Dredge'em grałem, czyli moim mainem, trafiłem na nich. O, jaki im bullying zrobiłem, że no ta trójka właśnie co była, to po prostu zecekowała. A potem się jeszcze napisałem im na profilach dwójki, tak for lol, że 2-0, że aha, wygrałem z wami dwa razy, co nie? Bo byli, no, niezbyt mili, więc jedynie dlatego tak napisałem, żeby ich uszczypnąć. Oj, potem się kłóciłem z nim w komentarzach, bo chłop pisał, że ale lupowałem ciebie przez długi czas na jakiejś filerowej lup. Kurde, z wyjątkiem tego, że ta lupa była dość, no powiem szczerze, dość mocarna, mocna całkiem. A on mówił, że to jakaś filerowa słaba lupa. Nie wiem, co on ma w głowie, gdzie lupa, gdzie ma dosłownie mocne okno i paletę, którą nie była ona jednym centymetrem, tylko troszkę więcej. I musiałem pobiec, ale że on nie zmindgame'owałem, po prostu go zostawiłem, bo wiedziałem, że mi się nie opłaca się na to bawić. Ale potem w następnym meczu to został powolny 10 sekund, gdzie mi zrzucił jeszcze dwie palety. Ale dobra. Więc taka śmieszna historia z... O kurka, rurka. Dobra. Się trochę rozgadałem i miałem chwilowe problemy, ale dobra. Więc to taka historia właśnie z Toxic Teamkiem, co po prostu nie potrafi przyjąć, że rozwaliłem ich, wygrałem, przedłużyli jedynie mecz przez szczęście, dosłownie to było przez szczęście. Dobra. Zajmujemy się tutaj eksterminacją kleszczy w tej grze. W DBD surwami, surwy eksterminowałem, a tutaj kleszcze eksterminuję. No, uczciwość musi być zachowana. Przy każdej grze muszę jako kogoś eksterminować. Dobra, no to teraz kleszcze. O kurka, rurka. No, no, no. B12. Przydałby się jakieś ulepszenie jakieś dostać, żeby się tak nie przegrzewał.
No to trochę wkurzające jest, że strasznie szybko się przegrzewa kolega. Wiem, że to ciężkie narzędzie, ale no dalej. Mógłbyś trochę być bardziej wytrzymalszy. I co? Chwila, zapisała mi się gra? Mam nadzieję. Dobra, widzę, że tutaj nasz kolega nagrywa się? Nagrywa się. Hakuje. Muzyka taka, że mi się nie podoba zbytnio. Znaczy, fajny banger, ale chodzi o to, że o coś takiego chodzi, że no, w pierdziel mogę dostawać zaraz, ale mam zapis już jeden. Kurka, rurka, sio! Sio! No chodźcie tu. Kurde. I co wam daje, że mnie gonicie? Co? Bo głodny jesteście? Chcecie mojego mięska? No i jak to brzmi, by the way. Ale no nic. Dziady. He, zrespiły się, już nie żyją foderzy. O kurka, rurka, słyszałem kogoś za mną. Dobra, idziecie tu? Jaki to ma zasięg? Kurde, daj, jaki to ma zasięg? Dobra, no to drugi zamek otwieramy. Powinno być gites. Git majonez chyba. I taki wielki wzór powinien na mnie tu czekać. Ja z ciekawości. Start? Tak. Minutę temu miałem. Dobra, półtorej minuty. I przechodzimy dalej. Trochę spoko. Będzie na miniaturkę chyba, bo wygląda to miejsce do walenia. Dobra, postojone. W ogóle dowalone samochody. Oj, jakaś cutscenka widzę, że będzie. Oho. O, B12. Słodziak. Oj, to też na miniaturkę może być dowalone. Oj. Oj, jak syknął. B12, pomóż! Dobrze, byku. Ty. No. Oj. O kurka, rurka. To nie jest dobra wiadomość chyba dla mnie.
O kurde, chyba będę zdychał. Jednak jeszcze żyję. Dobra. Nie wiem, gdzie mam biec, więc biegnę przed siebie. Najlepsza taktyka. Jak w DBD w sumie, klikanie W. Meta taktyka dla surwów trochę. Kysz, kleszcze ode mnie. Ode mnie. Dobiegnę! Ciekawe, czy by to mogło się zamknąć przed mordą mi. Szczerze mówiąc, trochę korciło mnie to sprawdzić. Ej, B12. Szyj, kolego. Okej, to przesunięcie bolało. To było dość słabo zrobione akurat. Ale było ciemno, byłem sam, miałem wrażenie, że znów jestem w sieci. Ale ty mnie ocaliłeś, dziękuję, przyjacielu. A nie ma za co. Jesteś dobrą mordą. Mój rdzeń źle zniósł zaczerpnięcie tak wielkiej mocy. Defluxor jest zniszczony, musimy być ostrożni. Nie! No nie! No, mieszkańcy wioski muszą być już blisko. No, jak mnie przyjacielem nazywa jeszcze? O Jezu. Znowu coś... A, po prostu hakować to muszę. Myślałem, że coś trudniejszego to będzie. Nej. Ej, słodki ten kot jest. Ale teraz jest fajne muzyczki. Nie wiem. Fajna ta gierka. Taka... Fajna. Raz jest po prostu chodzenie, nic takiego ciężkiego. Mogę tędy A mogę. A w drugą stronę co mamy? Absolutnie nic. Ciekawostka, nic tam nie było. Dobra, to przechodzimy. O, tu jest ten. Jak mu było? Nie wiem, bezimienny. Chwila, to trochę jest inne miejsce. Cześć. Przybysz z kanałów, nie widzieliśmy żadnego z was od wieków. To ty skontaktowałeś się z nami wcześniej, mały nieznajomy? Nieznajomy z Baltazar czeka na ciebie. Właśnie medytuje na szczycie wioski. Baladin. Chwila, my z Baltazarem się nie spotykaliśmy. Mrowioska. A że mrowisko, czy że co? Czy po prostu mrowioska? Ciekawe miejsce, na pewno trochę miałem już dość tych zapsów. Nawet trochę dużo się tam szczerze nałaziłem, szukając różnych rzeczy. Ta maszyna użyła takiej naukowej, z którą asystowałem.
Był chory, to była jego ostatnia nadzieja, wszedł do jej wnętrza. Ale nie byłem tam z nim, był sam. Co robił? Przesłał swoją świadomość do komputera i od tego momentu nic nie było jak wcześniej. Podczas przesyłania danych coś poszło nie tak, utknął na setki lat. Aż pojawił się mały kot. O, to chyba ja. Oj, chyba sobie coś przypomniał albo ogarnął coś. Czy więc to byłem ja? Ja byłem tym naukowcem? Byłem kiedyś człowiekiem. Ja potrzebuję chwilę. Okej. A, chwila. Kurde, najgorsze jest to, że czuję, że pominąłem parę wspomnień. No, muszę to zepchać, no. To jest silniejsze ode mnie. Cześć, kolego. Wybacz, ja... Daj mi chwilę, nie chcę teraz rozmawiać. Aha. Y. Mogę to podrapać? O kurka, rurka, dobra, nareszcie można coś podrapać. Dawno tego nie było. Dobra, starczy mi. Mogę się oczyć o czyjeś nogi? O kurde. O, spróbuj rozegrać partię Mahjonga z robotami. Przepraszam. Jak... Przepraszam, nie chciałem. A co my tam mamy na dole? Nie, no. No. Idziemy fabułę robić. Nie, nie. Idziemy fabułę robić. Wchodzę na jakieś absolutnie losowe drzewo. Zbierz fioletowa roślina. Aha. A ja bym to chciał. Pewnie do misji będzie. Jakiś tak czuję. Albo ktoś będzie po prostu to chciał. A, dobra, zeskakujemy. Pralka. No trzeba perski dywanik podrapać. Zakaz hałasu. Czuję się oszukany. Mogę podrapać też kanapę? Kurde, trochę dużo tych miejsc do drapania jest tutaj, jak widzę. Dobra, zaprzestajemy. I wchodzimy na górę, póki co. Pewnie jeszcze tu będziemy tak z, nie wiem, z dwa odcinki. O! Lepiej ci już? O czym jeszcze zapomniałem? Musiałem mieć rodziców, jakichś przyjaciół, co się stało ze wszystkimi. Chciałem otworzyć miasto, ale czy został tam w ogóle ktoś do ocalenia? Lepiej ci już? Widzę, że jeszcze nie.
O, to chyba ten z Baltazar. To się z nim nie spotkaliśmy w takim razie chyba. Co to takiego? O kurka rurka. Też tak uważam. Masz rację. Hej, nie wiesz, że nie należy przerwać w transcendentalnej medytacji? Och, to ty, byłeś wraz z Momo, gdy otrzymaliśmy meldunek. Miło cię wreszcie spotkać, mały nieznajomy. Momo i Doc są ci znani, więc wiesz już o nieznajomych. Brakuje mi ich. Myśli o nich przynoszą mi ukojenie. Momo został w slumsach i słyszałem, że to dzięki tobie znalazł się Doc, no a Clementine jest teraz w Śródmieście. Jeśli chcesz wydostać się na zewnątrz, potrzebujesz jej pomocy. Chodzą słuchy, że planowała opuścić miasto. Proszę, to dla ciebie. Zapisałem jej adres na odwrocie zdjęcia. Pog. Aby dostać się do Śródmiasta, musisz wspiąć się na szczyt naszej małej wioski. Dla kogoś równie zwinnego jak ty nie będzie to chyba żaden problem. Jeśli uda ci się wydostać na zewnątrz, będziesz pierwszym, kto tego dokona. Życzyłbym szczęścia, ale nie poczujesz go. Wierzę w ciebie. Wybacz, że zniknąłem wcześniej. Jestem człowiekiem, prawdopodobnie ostatnim człowiekiem na świecie, a tylko spójrz, co ze mnie zostało. Wróciło do mnie tak wiele wspomnień, jak wiele zapomniałem. Może jeśli odnajdziemy Clementine, zdołamy przywrócić moje wspomnienia i znaleźć drogę do domu. No, szczerze, chcę się jeszcze otrzeć o kogoś, bo widziałem, że jest takie osiągnięcie. Nie, spada jakiś frajer. Ale jest coś ciekawszego do zebrania, widziałem. O, jeszcze tu mnie nie było w sumie. Siemanko. Czemu ty masz aparat jako łeb? Och, witaj, dawno nie mieliśmy tu żadnych gości, z wyjątkiem tych przeklętych wzórków ma się rozumieć. Wyobraź sobie, co by było, gdybyśmy mogli wykorzystać ich moc, o, mógłbym biegać w kółkach czy czymś. Podając to za zmarnowany potencjał. Kurde, co to za parkury tu są? O, siema, gościu. Ja, bo jeszcze chcę na to drzewo się dostać, ale chwilę, jak ja tam wszedłem? Tędy wszedłem. To jeszcze trzeba wiadrem na dół w takim razie, bo jak... O, chcę to zebrać. Zapisało mi to grę. To chyba jakaś kluczowa rzecz musiała być w takim razie. <laughs> Czas im znowu wskoczyć. <laughs> Nie, zejdźmy jeszcze tutaj. I zobaczymy, co to będzie za ciekawego. Bo nie po to by dawali takie miejsce, żeby tu nic nie było ciekawego. Może jakieś kolejne osiągnięcie, o którym nie wiem. Siema, byki.
Dla niektórych to nic, dla mnie jednak to bardzo cenne. No, a ty? Dawno temu byłem robotem hotelowym, ale przekwalifikowałem się na poszukiwacza skarbów. Nie daj się zwieść, to tylko tak brzmi, bywa, że jest ciężko i brutalnie. Spójrz tylko na tą rękę, którą znalazłem. Biedaczysko, niech spoczywa w pokoju. Ile minut mamy? 22. To wydaje mi się, że zaraz możemy kończyć, jeśli chcę zobaczyć, czy jest tu coś może intrygującego. O, czerwona roślina jakaś. No ja mogę kwiatki zbierać. Mogę komuś dać kwiatki? Czy następny odcinek to będzie misja kwiatek? Nie wiem, ale jakieś fajne miejsce znajdziemy. O! Mógłbyś usiąść? Chyba nie usiądzie niestety. Dobra, to w parku robimy. O, już znam idealne miejsce. Chcę tam skoczyć. Dajcie. No to mam nadzieję, że się wam podobało i widzimy się w następnym odcinku. Najprawdopodobniej, jeśli się uda, jutro, czyli tak zwane, ale na wszelki wypadek kiedyś. Bye bye!